Cześć, ja jestem Ania.
Ja jestem Tomek.
Właśnie zakończyliśmy zdjęcia do teledysku utworu Coś ze strun bieszczadzkiego zespołu Melisa Blues Band.
W teledysku tym zagrają bardzo znane osoby, takie jak Lech Dyblik, Marek Byś czy nasz słynny detektyw Krzysztof Rutkowski.
Na planie panowała świetna atmosfera, czas spędziliśmy bardzo pozytywnie. Dużo przyjemnych, wspaniałych, ciekawych, śmiesznych sytuacji wydarzyło się na planie, gdzie sami będziecie mogli się przekonać o tym, jak pracowaliśmy na stronie www.cośzestrun.pl. Tam na bieżąco będziecie mogli śledzić nasze postępy w produkcji, w realizacji, no i tak naprawdę w efekcie końcowym, gdzie dowiecie się również kiedy, jaki termin mamy premiery, który tak naprawdę na pewno odbędzie się w marcu, ale dokładnego dnia jeszcze nie znamy. Także zapraszamy. Co więcej, jeszcze wracając do roli, ja gram tam żonę biznesmena, która zatraciła się i dla niej stały się pieniądze i luksusy priorytetem w życiu, a miłość została odsunięta na drugi plan. Tomek zaś był moim mężem,
I biznesmenem.
biznesmenem, który tak naprawdę już nie biznesmeniu, tylko wpadł tak naprawdę w taką pułapkę, można powiedzieć, w nielegalne interesy.
<laughs>
No i dalej nie będziemy może zdradzać fabuły.
To niedługo zobaczycie. Co mogę dodać od siebie?
Zobaczymy się wkrótce.
Od siebie mogę dodać tyle, że początkowo do całego projektu podchodziłem bardzo sceptycznie, kiedy to kolega zachęcił mnie, abym zagrał tutaj rolę w tym teledysku. Pomyślałem, chyba nie bardzo, ale po kilku dniach namysłu stwierdziłem, a czemu nie? I oczywiście okazało się, że jak najbardziej to była słuszna decyzja. Tak jak koleżanka powiedziała, poznałem bardzo wspaniałych, fajnych ludzi. Naprawdę praca na planie była samą przyjemnością, było bardzo dużo zabawy, poczucia humoru. No i myślę, że na pewno te kontakty tutaj będziemy razem ze sobą jeszcze podtrzymywać <laughs> i wszystko będzie <laughs> dobrze. <laughs> Dobra, cały czas jest.
Cały czas jest. Tak, spotykamy się już regularnie, można powiedzieć.
No.
Stworzyliśmy takie fajne grono przyjaciół, gdzie miło spędzamy czas i mamy nadzieję, że to, co będziemy mogli dać od siebie i co daliśmy, spodoba Wam się wszystkim i pozytywnie spojrzycie na ten teledysk. A przede wszystkim nie bierzcie tego dosłownie, tylko sami pomyślcie, zastanówcie się, przeanalizujcie swoje życie, a sami wyciągniecie wnioski.
Na ten teledysk
Pamiętajcie o tym, że cały teledysk nie jest Typowo interpretowany, nie powinien być typowo interpretowany, tylko jest to taki przekaz i przenośnia życiowa.
I tego się trzymajmy.
Tak. Pozdrawiamy i zachęcamy do obejrzenia teledysku Coś ze strun.
Pozdrawiamy. Bye bye.
Bye.